Wirtualne spacery po Izraelu z Anis Pol Travel. Sukkot to siedmiodniowe święto radosne. Ósmego dnia następuje Simchat Torah, czyli radość Tory, dzień kończący miesiąc świąt. Sukkot przypada pięć dni po Jom Kippur i dwa tygodnie po Rosh Hashanah. Jest to święto zwane po polsku świętem szałasów lub kuczki, gdyż już po zakończeniu Jom Kippur Żydzi rozpoczynają budować tak zwane suki, czyli szałasy. Budują je przed domami, blokami, restauracjami, a nawet na balkonach czy tarasach. Tradycyjna suka powinna mieć trzy ściany z drewna i dach kryty liśćmi, najlepiej palmy, tak aby w nocy było widać przez niego gwiazdy. Wnętrze można ozdobić płodami ziemi, takimi jak na przykład orzechy, granaty czy winogrona. Często są to tylko rysunki przedstawiające te owoce. W szałasach tych powinno się spożywać chociaż jeden posiłek dziennie, przyjmować gości, modlić, a także spać. Zwłaszcza dzieci uwielbiają spędzać w nich noc. Tradycyjnym posiłkiem przez te dni są zwykle potrawy faszerowane, jak pierogi, kapusta z rodzynkami, ale i orzechy, pomarańcze, kompoty z suszonych śliwek. Zabronione są potrawy gorzkie i kwaśne. Święto to jest świętem na pamiątkę czterdziestoletniej wędrówki Żydów przez pustynię z niewoli egipskiej do ziemi Kanaanu, kiedy to mieszkali w namiotach. W starożytności było też tradycyjnym świętem pielgrzymim, gdzie wszyscy po zakończeniu zbioru oliwek i winobrania przybywali do świątyni jerozolimskiej. Jak każde święto w kalendarzu żydowskim i to rozpoczyna się wieczorem. Następny dzień jest dniem wolnym od pracy. Następne dni to tak zwany święty tydzień, gdzie niektóre zawody nie pracują w ogóle, a niektóre tylko do południa. Nie wolno wykonywać w tych dniach ciężkich prac. Sklepy i urzędy również pracują tylko do godzin popołudniowych. Ostatni wieczór kończy święto Sukkot, a rozpoczyna się Simchat Torah, czyli radość Tory, i znów jest to dzień wolny. Jest to ostatni dzień świąt, następne przypadają dopiero w grudniu. Ponieważ święto to było w starożytności związane z końcem prac rolnych, tradycyjnie od tamtych czasów Żydzi modlą się przez te siedem dni z tak zwanym lulawem, czyli gałązkami wierzby, mirtu i palmy, które trzymają w prawej ręce, oraz tak zwanym etrogiem, czyli specjalną niejadalną odmianą cytryny, którą mają w lewej ręce. Podczas modlitwy potrząsają nimi na cztery strony świata oraz w górę i w dół, zaznaczając w ten sposób, że Bóg jest wszędzie. Na zakończenie święta, wieczór przed Simchat Torah, modlący się Żydzi uderzają gałązkami o ławki, podłogę synagogi lub ziemię, tak aby wszystkie liście z nich poodpadały. Jest to związane ze starożytną tradycją modlitwy o deszcz. W tym zwykle czasie w Izraelu rozpoczyna się już pora deszczowa.
Podczas Simchat Torah wyjmuje się z Aron HaKodesz, czyli szafy, w której przechowuje się Torę, wszystkie rodały, czyli wszystkie zwoje Tory i obchodzi z nimi w procesji siedem razy dookoła danej synagogi, czasem tylko siedem razy bimem wewnątrz synagogi. Często przystraja się też w ten dzień Torę w specjalną sukienkę. Jest to też jedyny dzień, gdzie nawet dzieci mogą dotknąć świętych zwojów, bo na co dzień dozwolone jest to tylko rabinom.
הושיענו נדרו בארבע מצוות וננמיכו ביום זסוקו, וכך נאמר בעיתו לנוך מלכנו. הושענו הושיענו הושענו.
Dziękujemy, że byliście z nami podczas tego niezwykłego wydarzenia. Serdecznie zapraszamy do uczestnictwa w kolejnych naszych transmisjach spacerów po Izraelu. Zapraszamy również do subskrypcji naszego kanału na YouTube Anis Pol Travel oraz do obserwowania nas na Facebooku i śledzenia naszej strony w w w kropka izrael dwadzieścia cztery kropka p l. Zachęcamy również do zakupu naszej książki Sababa, czyli Izrael z przymrużeniem oka, którą dostać można w naszym sklepie internetowym Sababa, dostęp z portalu Izrael dwadzieścia cztery.